Hejo, dzisiaj będziemy odwzorowywać makijaż Meluni. Tutaj Wam się wyświetla. Zakochałam się po prostu w tym makijażu, więc ja mówię, co, ja tego nie zrobię? Zobaczycie, zrobię sto razy. To znaczy, zrobię tak samo, jak ona zrobiła ten makijaż. Chciałam coś innego powiedzieć, ale <laughs> wolę, żeby nie. Dobra, więc się... Aha, i z, oczywiście Was zachęcam do subskrypcji do subskrypcji, z dzwoneczkiem oczywiście, i z, i z, te, zostawcie łapkę w górę, e, bo będzie więcej tych filmów i możecie mi też napisać, jakie w ogóle mogę nagrać, na przykład, że idę do jakiegoś sklepu i mogę wydać jakiś taki budżet, nie wiem, piszcie co chcecie, a ja już nie przedłużam, tylko robimy makijaż. Pierwsze co, to w ogóle sobie ubieram moją opaskę, żeby mi oczywiście włosy nie wlatywały w twarz podczas makijażu.